Po czym możesz poznać toksyczną osobę? To pytanie bardzo często mi zadajecie, a więc proszę. Rozpoznawanie toksyka lub osoby toksycznej to sztuka, która wymaga uwagi i wnikliwości. Każdy z nas spotkał w swoim życiu kogoś, kto potrafił sprawić, że czuliśmy się źle, ale nie zawsze jesteśmy świadomi, dlaczego tak się dzieje. Kluczem do zrozumienia tych skomplikowanych dynamik jest obserwacja zarówno słów, jak i działań danej osoby. To, co mówią, może być mylące, ale to, co robią, odsłania ich prawdziwe oblicze. Jednym z najważniejszych sygnałów, które powinny wzbudzić Twoją czujność, jest hipokryzja. Czy dana osoba głosi wartości, które są sprzeczne z jej działaniami? Na przykład, czy opowiada o moralności i wartościach duchowych, a jednocześnie prowadzi żywot, który z tymi wartościami się kłóci. Często toksyczne jednostki mogą wydawać się wspaniałymi liderami lub wzorowymi obywatelami, ale ich życie prywatne często obfituje w sprzeczności. Zwróć uwagę na to, czy ich słowa i czyny są spójne. Jeśli nie, może to być znak, że coś jest nie tak. Kiedy stawiasz te osoby w obliczu krytyki, ich reakcje mogą być bardzo wymowne. Czy stają się agresywne, wrzeszcząc lub obwiniając innych? Takie zachowanie świadczy o ich wrażliwości i kruchości ego. Nierzadko przerzucają winę na otoczenie, nie potrafiąc wziąć odpowiedzialności za swoje czyny. Obserwuj, jak reagują na konstruktywną krytykę. Ich zachowanie w takich momentach wiele mówi o ich charakterze. Nie mniej istotne jest to, jak źli ludzie odnoszą się do tych, których postrzegają jako niższych od siebie. Zwróć uwagę na to, jak rozmawiają z pracownikami usług czy osobami w trudnej sytuacji. Czy okazują im szacunek, czy raczej je deprecjonują. Często dominują w rozmowach, wykorzystując okazję do poniżania innych lub wyśmiewania ich. To, jak traktują innych, może być kluczowym wskaźnikiem ich prawdziwej natury. Bardzo często mają ogromną potrzebę bycia w centrum uwagi. Czy zauważasz, że zawsze muszą być na pierwszym planie, opowiadając dramatyczne historie lub wyśmiewając innych? Ich potrzeba ciągłego podziwu może być męcząca dla otoczenia. To, jak bardzo starają się przyciągnąć uwagę, może być ostrzeżeniem, że ich osobista wartość opiera się na zewnętrznych źródłach. Zazwyczaj brakuje im empatii, co sprawia, że są niezdolni do nawiązywania głębszych relacji. Często okazują więcej współczucia zwierzętom niż ludziom, co może wskazywać na ich rozregulowane priorytety. Poza tym ich gniew bywa wybuchowy i bardzo intensywny. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś nagłych wybuchów wściekłości z ich strony? Takie zachowania mogą być nie tylko przerażające, ale również wysoce toksyczne. Przyglądając się historii życia człowieka nikczemnego, warto zwrócić uwagę na dramaty, konflikty i porażki, które mogły ją ukształtować. Często obwiniają innych za swoje problemy – rodziców, byłych partnerów, przełożonych czy nawet system. Ich autodestrukcyjne nawyki, takie jak uzależnienia czy problemy emocjonalne, mogą być kolejnym sygnałem alarmowym. Nie bagatelizuj swojego przeczucia. Jeśli czujesz się wyczerpany, jeśli czujesz się niekomfortowo lub jesteś zdenerwowany w towarzystwie danej osoby, to może być wyraźny sygnał, że coś jest nie tak. Toksyczni ludzie mają niezwykłą zdolność do wywoływania negatywnych emocji u innych, co sprawia, że czujesz się, jakbyś chodził po cienkim lodzie. Ich obecność może sprawić, że zaczynasz wątpić w siebie, a nawet czujesz, że to ty jesteś problemem. Uważaj na te subtelne sygnały. Są one bowiem kluczowe w rozpoznawaniu toksycznych relacji. Najważniejsza zasada, którą warto zapamiętać, to zaufanie własnemu instynktowi, własnej intuicji. Jeśli odczuwasz, że coś jest nie w porządku, prawdopodobnie masz rację. Czasami nasze przeczucia są najlepszymi wskaźnikami tego, co naprawdę dzieje się w danej relacji. Nie bój się podjąć decyzji o oddaleniu się od osób, które wpływają na ciebie negatywnie. Zasługujesz na to, by otaczać się ludźmi, którzy cię podnoszą, inspirują i szanują. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.